Hej kochani, to znowu ja. Dzisiaj troszeczkę dłuższy film będzie, ze względów, troszkę chyba będę chciała, wiecie, ponawijać, jak się to mówi, monologiem, chyba jak zawsze, tylko w niektórych przypadkach, no wiecie, tych myśli jest w głowie tyle, że chciałby człowiek wszystko powiedzieć naraz, ale tego się nie da i to każdy z nas wie, że im więcej byśmy mówili, tym tak naprawdę mniej zapamiętujemy, mniej wiemy, więc niejednokrotnie lepiej powiedzieć coś krótko, a nieraz w komentarzach moich lub waszych, właśnie ze względu na to, że też nieraz dopisujecie fajne rzeczy, można rozszerzyć temat. Tutaj temat chyba, jeżeli chodzi o poddawanie matek, to jest chyba jeden z najcięższych tematów, ze względu na to, że jednak nam, wiecie, na tej matce zależy. To wszystko też zależy, jaki mamy okres w roku, która to jest część roku, jakie mamy, kochani, charaktery rodzin, czy mamy pożytki, czy nie mamy pożytków. Pamiętajcie, tu pracujemy na żywych stworzeniach, na żywych owadach, które tak naprawdę mają swoje charaktery, swoje domy, swoje mieszkania. One wiedzą najlepiej, co tam chcą myć, a to my ingerujemy w ich życie i nagle chcemy im wszystko tam przebudować, zmienić, jak się to mówi, głowę państwa i na siłę to robimy. Są, kochani, pszczoły, które bardzo szybko przyjmują matki, nie mają z tym większego problemu. Są pszczoły, które naprawdę nie będą w ogóle wam chciały przyjąć matki, bo będą do tego stopnia upierdliwe, że wolą strutowieć, ale nie przyjąć żadnej innej i z tym się też musicie liczyć. To, jakie my sposoby stosujemy, kochani, to nie jest tajemnica, bo tak naprawdę każdy z nas może spróbować różnych sposobów i znaleźć ten sposób, który nam będzie najszybszy. No, ja jestem ze względów tych, że no raczej mam szybkie usposobienie, po prostu nie lubię się bawić. Uważam, że u pszczół też nie powinno być dużo zabawy, jeżeli nie muszę się bawić. Oczywiście, kiedy obserwuję pszczoły, kiedy poznaję charakter pszczół, czy tam to, co one robią w tym ulu, to jak najbardziej poświęcam im wtedy bardzo dużo czasu. Ale są takie chwile, w których pszczoły po prostu nie chcą, żebyśmy im przeszkadzali i znając ich biologię, po prostu wtedy tego nie robimy. Jeżeli chodzi o łączenie rodzin, to jest no, temat rzeka. Jest sposobów bardzo dużo. Powiem Wam tak, przeważnie jest to stuprocentowe. Nieraz jest tak, że pozwolą matce zaczerwić i zrobią cichą wymianę i tego też się musimy spodziewać. One po prostu nie chcą na przykład tych genów. Jeżeli pszczoły się zgryzają, kochani, jeżeli pszczoły się zgryzają, to znaczy, że też muszą mieć jakiś powód tego zgryzania. To znaczy, że albo mają bardzo dużą różnicę charakterów, to tak jak my w domu, kochani. Jak mamy zbyt dużą różnicę charakterów, no to będziemy się zgryzać, prawda? Będziemy pyskować, będziemy się kłócić, nie będziemy mogli się dogadać. I tak naprawdę albo jedna strona ustąpi, albo po prostu będzie no, rozstanie. Tak mniej więcej można to porównać do pszczół. Tu też następuje rozstanie. No one nie chcą matki, więc i tak Wam udowodnią, że one jej nie chcą.
Czy to są fajne? Nie. Kochani, o tej porze roku, kiedy jest sierpień, nie ma czasu już w niektórych momentach na zabawę z wymianami matek. Bo jeżeli my będziemy teraz chcieli wymieniać matki, a mamy tam mało czerwiu, bo na przykład matka jest wadliwa lub tak jak mówicie, agresywna rodzina, czy może coś tam z tą matką jest nie tak, to pamiętajcie, jeżeli to nie jest cicha wymiana, bo w cichej wymianie to one sobie naprawdę umieją poradzić. One nie zlikwidują starej matki, chyba że sama po prostu się osypie, prawda? Sama może umrzeć. Ale jeżeli to one widzą, że dają radę, to do momentu, jak nie podejmie czerwienia młoda matka, starej królowej nie usuną z tronu. One nie są głupie. Jeżeli chodzi, kochani, o inne przypadki, to tutaj powiem szczerze, w tym momencie im szybciej wymienimy matkę, tym lepiej, bo w tym momencie, kiedy my mamy połowę sierpnia i będziemy chcieli sobie izolować pszczoły na okres bezczerwiowy, żebyśmy matkę mieli stuprocentowo może przyjętą, bo pamiętajcie, dalej mogą ją usunąć na cichą wymianę. Więc to jest takie coś, że no nie wszystko wychodzi. O, powiem tak, nie wszystko wychodzi. Nie wyjdzie to Wam, nie wyjdzie to nam. My Wam możemy niektóre rzeczy doradzać w życiu, jak my to robimy, pokazywać, jak my to robimy. Ale pamiętajcie, teoria, praktyka, czy tam to, co nam wychodzi, to nie jest takie do końca proste, bo my nie mamy złotego środka. Mamy nasze doświadczenie, mamy tysiące godzin przepracowanych na pasiece, mamy tysiące godzin przepracowanych z naszymi pszczołami, mamy możliwość, jak się to mówi, stosowania teorii, <laughs> ale kochani, bez praktyki ta teoria jest zawsze martwa. I uwierzcie mi, tak będzie. Bo to, co piszą książki, niejednokrotnie w ogóle nie możemy wykorzystać na pasiece, bo nie ma realnej możliwości. One po prostu mają, wiecie, książka jest po to, żebyśmy mieli pewien szablon, żebyśmy wiedzieli, znali biologię pszczoły, to, co ona potrzebuje, ich zachowania, ich, jak się to mówi, podejście do życia. To tak jak my mamy jakiś fajny poradnik, książkę kucharską, kochani, więc możemy stosować i możemy gotować jeden przepis w kółko, dokładnie odmierzając to, co pisze w książce kucharskiej, albo do tej książki kucharskiej możemy dokładać własne składniki, możemy to upiększać, robić to bardziej pod nasz smak, pod to, żeby nam było przyjemniej, milej, żeby to podniebienie nasze działało, prawda? Bo lubimy jakieś troszkę inne smaki niż to, co tam napisali w tej książce kucharskiej. I tak jest z pszczołami. My mamy książki, kochani, z których czytamy mniej więcej o biologii pszczoły, o tym, co lubią, czego nie lubią, ale później nasz temperament, który mamy na pasiece, wszystkie nasze zachowania musimy dostosować do danych rodzin. Poznajemy te rodziny. To tak jak ja zawsze mówię, kochani, to tak jak są pierwsze spotkania. Zakochujemy się w kimś, ktoś nam się podoba. No i wiecie, na początku no to są, wiecie, te SMS-iki, no piszemy do siebie zdjęcia, rączka i te sprawy. Jak się to mówi, po miesiącu, no już jest troszeczkę mniej tych SMS-ów, już się troszeczkę lepiej czujemy w swoim towarzystwie, ale nadal jeszcze przebywamy ze sobą bardzo dużo, intensywnie ze sobą rozmawiamy, wymieniamy myśli. Po pół roku, kochani, No już, jak się to mówi, nawet do toalety nie wstydzimy się wyjść, już jesteśmy bardziej obyci względem siebie, już nieraz się gdzieś tam upapramy na buzi, już wiecie, nie przesadzamy, żeby, wiecie, takie sztywne zasady królewskie mieć i żebyśmy wypadli jak najlepiej. Tak samo jest z pszczołami, kochani. Na początku, no zdjęcia, wszystko, no robimy z tymi pszczołami, co byśmy nie chcieli. Wiecie, całuski, no boimy się, że zrobimy im krzywdę. Kochani, krzywdę robimy pszczołom wtedy, kiedy się za bardzo nimi przejmujemy. Im mniej się nimi przejmujemy, im mniej ingerujemy w ich życie, tym mniejszą krzywdę im robimy i to uwierzcie mi na słowo. Jak to wygląda ze zmianą królowej? Zawsze będzie wymiana królowej jakaś krzywda dla nich. To nie są ich geny, kochani. Do tego muszą się przygotować. I o ile to są nieraz bardzo fajne, łagodne pszczoły, to wtedy naprawdę nam łatwo przyjąć. Są takie pszczoły o mocnych charakterach jak buckfasty. No tutaj się liczymy, kochani, kupując linię, to czytamy też o tej linii, poznajemy, co to za linia. No, jak umawiamy się z dziewczyną, to też nie idziemy w ciemno, że jakaś tam dziewczyna siedzi w ciemnościach i piszemy do niej SMS-a, nie wiedząc, jak wygląda, jaki ma charakter, co lubi, tylko staramy się ją poznać, prawda? Czy to w ogóle jest pod nasz charakter, czy no chłopak pod nasz charakter, no bo wiecie, no musimy jakoś ze sobą później umieć rozmawiać. Jak my jesteśmy dwoma różnymi ludźmi, którzy w ogóle nie mają nic wspólnego ze sobą, ani charakterem, ani niczym, no to wiecie, no i tak samo jest, kochani, kupując królową, musimy się liczyć, co kupujemy na naszą pasiekę, wybrać tą królową, czy to jest do naszego charakteru pszczoła, czy my będziemy później mieć prosto z obsługą tych pszczół, jakie są opinie, a dopiero później, kochani, popytać i dopasowywać pod swoje miejsce, pod siebie, nie pod kolegę, tak jak Wam zawsze mówię, bo później wychodzą z tego problemy. Jak to jest z wymianami matek? No kochani, z wymianami matek jest tak, że jest to jedna z najgorszych rzeczy, jaką byśmy chcieli sobie zrobić, ze względu na to, że tego nie lubimy robić. Tak naprawdę nie powinniśmy za bardzo ingerować, wymieniamy tylko wtedy, kiedy musimy, bo coś tam się dzieje. Wiadomo, agresja zawsze powinna być wymianą matki, nawet jak to jest gdzieś daleko od ludzi, ze względu na to, że my nigdy nie wiemy, kto przyjdzie na naszą pasiekę i możemy mieć później kłopoty, jeżeli by coś się wydarzyło. Więc tu patrzymy też na bezpieczeństwo, nie tylko na to, czy my chcemy z tą pszczołą pracować. Kochani, wymiana matki. W tym momencie, jak ja mówię, jak jest sierpień, przepraszam, że będę mówić, ale no, mamy pogodę taką, jaką mamy. Ja też nie chcę poświęcać czasu tutaj za długo. Wymiana matki o tej porze. Ja sobie nie wyobrażam w tym momencie zaizolować matkę na 10 dni, żeby miała całkowicie, całkowicie bezczerwiowy okres w ulu, ze względu na to, że my mamy po prostu zimowlę. Nie zrobimy porządnego pokolenia zimowego, bo nam zabraknie bardzo dużo czerwiu. Chyba że mamy dwie rodziny do połączenia, to wtedy możemy jedną sobie wziąć, jak się to mówi, Dać faktycznie na osierocenie, zablokować ten czerw i dopiero matkę wymieniać, a drugą połączyć, żeby ona pracowała właśnie nam na czerw. Jeżeli nie mamy, bo przeważnie nie mamy takich dwóch rodzin, mamy po prostu wymianę matki, no to kochani, zawsze jest ryzyko. Czy to wy, czy to my, zawsze ryzykujemy wymianą matki. Z tym się też musicie liczyć, że pszczoły to są koszty. To nie jest tylko przyjemność, że mamy miód i tak dalej, tylko to jest, kochani, koszt, z którym zawsze musimy się liczyć. I tutaj każdy, kto nie chce się liczyć z kosztami, no to kochani, niech nie zakłada pasieki, bo no niestety tutaj jestem brutalna i szczera, ale no później nagle się dziwimy, że tak, nie mamy na to, nie mamy na tamto, nie mamy na siamto, nie jesteśmy w stanie niektórych rzeczy zrobić. Nieraz to jest przypadek, kochani, że zakładamy pasiekę, bo tak się zdarza. Przychodzą do nas rójki, zakładamy, mamy to pierwsze zauroczenie i fajnie, kochani. Tylko my musimy pamiętać, że to będą koszty. To wtedy podejmujemy decyzję, czy się z tymi kosztami będziemy później borykać i czy damy radę. Jeżeli podejmiemy decyzję, że tak, to pamiętajcie, niejednokrotnie pszczoły Wam pomogą ponosić te koszty. Naprawdę, one się odwdzięczą, jeżeli będziemy z nimi umieli współpracować. Ale jeżeli chodzi o wymianę królowej, to tutaj, kochani, na wiosnę możemy się bawić, bo wtedy mamy faktycznie możliwość uzupełnienia czerwiu z innych uli, wzmocnienie tej rodziny, bawienie się, osieracanie, wymiana, no zgryzą nam matkę, no to sobie weźmiemy matecznik, poddamy drugi, damy radę, prawda? One się jeszcze zdążą, kochani, pozbierać do zimy. Teraz, kiedy my mamy już praktycznie zimowle zaczęte i my byśmy się musieli bawić z matkami, no to, kochani, nie mamy na to czasu. Tu jest krótka piłka. Poddajemy tylko i wyłącznie matki unasiennione. Najlepiej ze sprawdzonym czerwieniem, bo my nie mamy czasu na to, czy ona czerwi, czy nie. To chodzi o to, że mamy mieć silną pszczołę zimującą i to jest najważniejsze. Czekajcie, bo mi matka nawiała przez to, że patrzyłam w drugą stronę. No to teraz muszę sobie ją poszukać od nowa, bo ja ją, wiecie, muszę wziąć, żeby Wam pokazać mniej więcej dokładnie tak, jak ja to robię. To kochani, bo tam do komentarza, że pszczoły się zgryzają. Bywa tak, że się zgryzają. Tutaj pamiętajcie, my nie mamy złotego środka. My pokazujemy Wam swoje doświadczenie, tysiące godzin pracy z pszczołami, swoich sposobów, ale pamiętajcie, my też ponosimy porażkę, prawda? Nie zawsze to jest tak, że to się da nam zrobić. Matule, pamiętajcie, zawsze chowamy i do kieszonki, kochani, nie wiadomo, czy nam się przyda, czy nie. Jeżeli, kochani, wiemy, że ta matka ma problem ze sobą, no i wiedziałam, że to mi się nagrywa nie w tą stronę, co trzeba. No to nic, kochani, muszę chyba od nowa.